Patrzysz na tę swoją zaśnieżoną działkę i wydaje ci się, że panuje tam błogi spokój? Jesteś przekonany, że siarczysty mróz rozprawił się już ze wszystkimi wrogami twoich przyszłych zbiorów? A co jeśli powiem ci, że w tej chwili, dosłownie pod twoimi stopami, dzieje się coś przerażającego? Życie wre tam zaledwie 20 centymetrów pod powierzchnią. Śpią tam miliony głodnych paszcz, które obudzą się, zanim ty zdążysz kupić nasiona. To ukryte zagrożenie, którego nie wolno ignorować. Dziś nie tylko pogadamy o robakach. Wypowiemy im wojnę. Poznasz sekretny sposób na pozbycie się szkodników zimujących w glebie, nawet jeśli uważasz się za leniwego działkowca. Gotowi na dawkę prawdy, od której przejdą wam ciarki? No to zaczynamy. Zacznijmy od tego, z kim właściwie mamy do czynienia i dlaczego natura stoi po ich stronie. Wielu ludzi wierzy, że zima działa jak sterylizator gleby. No bo przecież walnął 20-stopniowy mróz, więc wszystkie larwy zginęły. To niebezpieczny błąd. Gleba jest jak idealny termos. Warstwa zaledwie 30 cm śniegu działa jak prawdziwa puchowa kołdra. Nawet jeśli na zewnątrz panuje potężny, trzeszczący mróz, temperatura głęboko w grządce może nie spaść poniżej zera, a szkodniki to mistrzowie przetrwania. Ewolucja obdarowała ich mechanizmem anabiozy. To stan głębokiego snu, w którym wszystkie procesy w organizmie zwalniają niemal do całkowitego zatrzymania. Co więcej, ich ciała produkują naturalny środek przeciw zamarzaniu. Tak, dobrze słyszeliście. Gliceryna i cukry w ich krwi zapobiegają zamianie w sople lodu. One po prostu czekają. Czekają na pierwsze ocieplenie, żeby zacząć swoją ucztę. A główni bohaterowie tego podziemnego thrillera są wam dobrze znani. To drutowce, stonka ziemniaczana, turkuć podjadek i pędraki. Dziś poznamy ich najsłabsze punkty. Zacznijmy od najbardziej podstępnego wroga, którego często lekceważymy. Mowa o druciaku, larwie chrząszcza sprężyka. Dlaczego jest tak groźny? Ponieważ potrafi przeżyć w glebie nawet 5 lat. Tylko to sobie wyobraźcie. Przez 5 lat żeruje na waszych uprawach, przemieszczając się od jednej bulwy ziemniaka do drugiej. Jest twardy jak drut dosłownie, nie da się go zgnieść palcami. Zimą schodzi na głębokość nawet 60 centymetrów. Tam jest mu ciepło i wygodnie, ma jednak jedną słabość. Jest leniwy i nie lubi się ruszać, jeśli jedzenie samo do niego przychodzi. I możemy to wykorzystać. Częstym błędem jest przekonanie, że wiosenna chemia rozwiąże problem, ale druciaka trudno jest wtedy dosięgnąć, bo siedzi zbyt głęboko. Musimy działać sprytniej, musimy stworzyć warunki uniemożliwiające mu przezimowanie albo po prostu zwabić go w pułapkę. Przejdźmy teraz do turkucia podjadka. To jest prawdziwy potwór z podziemi. Kopie tunele szybciej niż wy robicie to szpadlem. Na zimę zagrzebuje się jeszcze głębiej, czasem na metr, a nawet dwa, jeśli tylko znajdzie pryzmę kompostu. Ciepła sterta obornika lub kompostu to dla niej luksusowy, pięciogwiazdkowy hotel z podgrzewaną podłogą. I tu dochodzimy do pierwszego poważnego błędu ogrodników.
Zostawiając obornik bez nadzoru na działce na zimę, budujecie turkuciom inkubator własnymi rękami. Wiosną rozwieziecie ten obornik po grządkach i tym samym rozsiejecie szkodnika po całym ogrodzie. Jeśli macie obornik, musicie go koniecznie przerzucić przy pierwszych mrozach. Zniszczcie jej ciepły, wygodny domek, a mróz załatwi resztę. A co ze stonką ziemniaczaną? Zbieraliście je całe lato do słoików z naftą, a one i tak wracają? To proste. Dorosłe osobniki zimują głęboko w glebie. Zakopują się na 20, a nawet 50 centymetrów i świetnie znoszą nasze zimy. A najgorsze jest to, że potrafią siedzieć w ziemi nie jedną, a dwie lub trzy zimy, wchodząc w stan tak zwanej superpauzy. Myślicie, że wygraliście, nie sadzicie ziemniaków przez rok, a one po prostu śpią i czekają. Jak się ich pozbyć? Tutaj wchodzi w grę zasada zakłócenia spoczynku. Ale nie spieszcie się od razu chwytać za łopatę. Podejdziemy do tego tematu strategicznie. Ważne jest, aby wiedzieć, że mechaniczne oddziaływanie na śpiącego wroga to jedna z najskuteczniejszych i najbardziej ekologicznych metod, pod warunkiem, że zastosujemy ją w odpowiednim czasie. Innym ukrytym wrogiem jest pędrak, czyli larwa chrabąszcza majowego. To tłuste białe larwy zwinięte w charakterystyczny kształt litery C. Mają one słabość do korzeni truskawek, malin oraz młodych drzewek. Jedna taka larwa potrafi w ciągu jednego dnia unicestwić korzenie dwuletniej sadzonki. Zimują one głęboko, to też wiosną wspinają się do górnej warstwy gleby, aby się ogrzać i pożywić. I właśnie w tym momencie przejścia są najbardziej narażone. Jeśli przekopujemy ziemię późną jesienią, tuż przed nadejściem mrozów, wyrzucamy je na powierzchnię. Znajdując się na zimnie, pozbawione ochrony gleby, giną praktycznie natychmiast. Nazywa się to metodą wymrażania. Jest prosta, darmowa i niezwykle skuteczna. Przejdźmy od razu do konkretów. Metoda numer 1. Głębokie przekopywanie. Wiem, że modna jest teraz uprawa naturalna i zasada nie kopania, pocecji metoda no dig. Ale jeśli wasza działka jest poważnie zainfekowana, czasem trzeba złamać te reguły. Mowa tu o tradycyjnym przekopywaniu, tak zwanym sposobem odwracania skiby, wykonywanym późną jesienią. Nie chodzi o to, żeby spulchnić glebę. Chodzi o to, żeby całą tę warstwę po prostu przewrócić. Wyciągamy warstwę dolną na wierzch. Szkodniki, które wygodnie zasiedliły się na głębokości około 20 cm, nagle zostają wyrzucone na powierzchnię. Ich schronienie zostaje zniszczone. Mróz, wiatr i drapieżne ptaki dokończą resztę roboty za nas. To jest co prawda terapia szokowa dla gleby, ale czasami to jedyny skuteczny sposób, by zdziesiątkować armię wroga. A co jeśli po prostu nie macie ochoty na kopanie, zdrowie wam na to nie pozwala, albo jesteście zagorzałymi zwolennikami upraw ekologicznych? Mam rozwiązanie również dla was. Metoda numer 2 to broń biologiczna. Poznajcie grzyb Metarhizium. To koszmar każdego szkodnika. Spory tego grzyba wnikają w ciało szkodnika, kiełkują w środku i dosłownie wysysają z niego życie, zamieniając owada w mityczną mumię. Brzmi upiornie, ale dla nas to zbawienie.
Metarhizium jest całkowicie bezpieczny dla ludzi, dżdżownic i pszczół. Działa tylko i wyłącznie na insekty, które nam szkodzą. Preparaty z tym grzybem możecie wprowadzać do gleby jesienią lub wiosną. Grzybnia rozrasta się i sama zaczyna polować na ofiary. To trochę jak rozstawienie pól minowych, które samoczynnie namierzają cel. Oprócz metarhizium mamy jeszcze jednego wojownika niewidzialnego frontu – nicienie. Nie martwcie się, są złe nicienie, które żerują na roślinach, ale są też te drapieżne i pożyteczne. Polują one na larwy. Nicienie entomopatogeniczne wnikają do wnętrza larwy drutowca lub pędraka i uwalniają specjalne bakterie, które zabijają szkodnika w ciągu zaledwie kilku dni. To jest broń wysokiej precyzji. Wystarczy podlać grządkę roztworem z nicieniami, a one natychmiast wyruszają na łowy w głąb gleby. Mogą działać nawet w stosunkowo niskich temperaturach, dopóki gleba nie zamarznie na dobre. To idealna opcja dla leniwych. Podlewasz i zapominasz, a podziemna armia pracuje za ciebie. Metoda numer 3. Rośliny czyściciele. Czy wiedzieliście, że niektóre rośliny potrafią działać na szkodniki niczym toksyczny gaz? Weźmy na przykład gorczycę. Wysiew gorczycy białej jako nawozu zielonego to sprawdzony, klasyczny sposób. Wydzieliny korzeni gorczycy bardzo nie pasują drutowcom. Starają się one uciec z tak potraktowanego terenu, ale jest tu pewien sekret. Samo zasianie i pozostawienie jej na polu to za mało. Efekt jest znacznie silniejszy, gdy zielona masa gorczycy zostanie przeorana lub wymieszana z glebą. Podczas rozkładu gorczyca wydziela olejki eteryczne, które skutecznie dezynfekują grunt. To jest tak zwana biofumigacja. W ten sposób jednocześnie nawozicie ziemię i trujecie wrogów, czyli szkodniki. Podwójna korzyść przy minimalnych nakładach. A oto kolejna bardzo ciekawa roślina, którą warto wykorzystać jako poplon – łubin. W korzeniach łubinu znajduje się alkaloid lupinina. Dla stonki ziemniaczanej i jej larw jest to czysta trucizna. Jeśli stonka spróbuje liści łubinu albo jej larwa wgryzie się w korzeń, po prostu zginą. Dodatkowo łubin doskonale spulchnia ziemię swoimi silnymi korzeniami, a przy tym wzbogaca ją w cenny azot. To świetna alternatywa dla upraw ziemniaków. Stosujcie zmianowanie. Sadźcie naprzemiennie ziemniaki i łubin. Stonka po prostu wyniesie się z waszej działki, bo nie będzie miała co jeść poza trucizną. Jest to strategia długofalowa, ale za to daje niezwykle stabilny i trwały efekt. Pogadajmy o pułapkach. To technika idealna dla prawdziwych łowców lubiących polowanie. Jesienią, kiedy zbiory są już zebrane, szkodniki gorączkowo szukają jedzenia, żeby nabrać tłuszczu na zimę. My możemy im zaoferować zatrutą ucztę. Weźcie ziemniaki, przekrójcie je na pół i nadziejcie na patyki. Zakopcie je w różnych miejscach ogrodu na głębokość około 10 cm.
Patyk posłuży jako znacznik. Po paru dniach wyciągajcie. Będziecie w szoku, ile drutowców zgromadzi się na tej uczcie. Zbierzcie je i spalcie. Owszem, wymaga to pewnego wysiłku, ale w ten sposób fizycznie usuwacie setki szkodników, które na wiosnę wydałyby na świat całe potomstwo. Przejdźmy teraz do bardzo ważnej kwestii czystości. Metoda numer 4. Sprzątanie sanitarne. Wiele osób zostawia na grządkach nać, zgniłe owoce i stosy liści aż do wiosny. Wychodzą z założenia, że to zgnije i posłuży jako nawóz. Jednak dla szkodników to nie nawóz, lecz ciepłe zimowe mieszkania. Mszyce składają jaja na chwastach, ślimaki zimują pod stertami resztek roślinnych, przędziorki chowają się w opadłych liściach. Usuwając jesienią wszystkie resztki roślinne z działki, pozbawiacie je schronienia. Goła ziemia zamarza szybciej i głębiej i o to właśnie nam chodzi. Wszystko wrzucajcie do kompostownika, ale tylko pod warunkiem, że kompost jest aktywny i właściwie dojrzewa. Jeśli macie wątpliwości, lepiej to spalić albo wywieźć z terenu działki. Porozmawiajmy o odkwaszaniu gleby. Wiele szkodników, zwłaszcza drutowce, wprost uwielbia kwaśną glebę. To jest dla nich prawdziwy kurort. Jeśli na twojej działce znajdziesz mech, skrzyp lub szczaw, to jest sygnał alarmowy. Oznacza to, że gleba jest zbyt kwaśna. Stosując wapno, mączkę dolomitową lub nawet zwykły popiół, całkowicie zmieniasz to środowisko. Sprawiasz, że gleba staje się neutralna, a drutowce czują się w niej niekomfortowo. Przestają się rozmnażać i po prostu się wynoszą. To jest strategia długoterminowa. Aplikacja odkwaszaczy jesienią, tuż przed przekopaniem, to prawdziwy cios w demografię tych szkodników. Ty ich nie zabijasz natychmiastowo. Ty sprawiasz, że ich życie staje się po prostu nie do zniesienia. Kolejnym sprytnym sposobem są tak zwane uprawy pułapki wiosną. Gdy tylko stopnieje śnieg, na jakieś 2 tygodnie przed sadzeniem głównych ziemniaków, posadźcie trochę starych bulw albo zasiejcie owies. Szkodniki, wygłodniałe po zimie, natychmiast rzucą się na tę pierwszą zieleń. Zgromadzą się tam jak w restauracji. Wtedy wykopujecie te przynęty razem z bryłą ziemi i szkodnikami. Niszczycie je, a dopiero potem sadzicie główny plon. To pozwala oczyścić pole z najbardziej aktywnych osobników, które obudziły się jako pierwsze. Pamiętajcie o naturalnych wrogach szkodników. Mowa o ptakach. Zimą doskwiera im głód, ale mogą stać się naszymi najcenniejszymi sprzymierzeńcami. Sikorki, wróble, wrony, te wszystkie gatunki mogą stać się naszymi sojusznikami. Jeśli przekopiecie ziemię, otworzycie dla nich prawdziwy szwedzki stół. Przyciągajcie ptaki do ogrodu za pomocą karmników. Powieście im niesoloną słoninę. Ptaki szybko przyzwyczają się do tego, że znajdą u was pożywienie i przy okazji dokładnie przejrzą korę drzew oraz ziemię, szukając zimujących larw i jaj. Jedna sikorka potrafi przez zimę zniszczyć tysiące jaj szkodników. To darmowa siła robocza, która pracuje od świtu do zmierzchu. Nie ignorujcie tego cennego zasobu. A teraz o chemii. Nie jestem zwolennikiem zalewania wszystkiego trucizną, ale zdarzają się sytuacje, kiedy szkodników jest po prostu za dużo.
To jest moment krytyczny. Wtedy jesienią, po zbiorach, można zastosować oprysk gleby insektycydami na bazie diazinonu. To jest ciężka artyleria. Preparaty te wprowadza się do gleby, a ich działanie jest kontaktowe. Każdy, kto wejdzie w kontakt z granulatem, zginie. Ale pamiętajcie, że to zabija zarówno owady pożyteczne, jak i dżdżownice. Gleba na jakiś czas staje się martwa. Stosujcie tę metodę tylko punktowo, w najbardziej zainfekowanych miejscach i tylko wtedy, gdy metody biologiczne i agrotechniczne już zawiodły. Kluczowy niuans na temat płodozmianu. Jeśli sadzicie ziemniaki w tym samym miejscu przez 10 lat, tworzycie idealny raj dla stonki ziemniaczanej i drutowców. Wiedzą, że jedzenie jest zawsze na miejscu. Nie muszą się nawet nigdzie czołgać. Przerwijcie ten cykl. Zmieniajcie uprawy miejscami. Po psiankowatych sadźcie rośliny strączkowe, dyniowate albo krzyżowe. Szkodnik budzi się wiosną, wyłazi z ziemi, ale jego ulubionych ziemniaków po prostu nie ma. Jest za to czosnek moziek, którego szczerze nie cierpi. Musi migrować, a spora część z nich zginie w trakcie tej wędrówki. Płodozmian to nie jest tylko zasada z podręcznika, to skuteczny sposób, żeby zagłodzić szkodniki. Co zrobić ze szklarnią na zimę? W szklarni zimę spędzają przędziorki oraz mączliki. Ukrywają się w szczelinach konstrukcji oraz w wierzchniej warstwie ziemi. Zimą w szklarni często jest cieplej niż na zewnątrz, a jednocześnie brakuje tam śniegu. Błędem jest niewrzucanie śniegu do środka. Bez śniegu gleba przesusza się i zamarza tak głęboko, że giną pożyteczne mikroorganizmy. Niestety szkodniki schowane w szczelinach przeżywają ten okres. Jak temu zaradzić? Wyczyść szklarnię środkiem dezynfekującym. Zastosuj świecę siarkową, pamiętając o ostrożności, jeśli konstrukcja jest metalowa. I co najważniejsze, koniecznie usuń wierzchnią warstwę ziemi, czyli 5 do 7 cm, gdzie zalega główna populacja szkodników, i zastąp ją zdrowym podłożem lub kompostem. Metoda użycia wrzątku. To stary, sprawdzony sposób naszych dziadków, który świetnie sprawdza się na mniejszych powierzchniach. Wczesną wiosną, gdy tylko ziemia odmarznie, możemy polać grządki naprawdę gorącym wrzątkiem. To skutecznie zabija jaja ślimaków, larwy much oraz, co najważniejsze, zarodniki chorób. Oczywiście całego pola ziemniaków w ten sposób nie potraktujemy, ale grządkę przygotowaną pod rzodkiewkę czy zioła jak najbardziej. Aby wzmocnić ten efekt, po podlaniu grządkę przykrywa się folią, żeby maksymalnie zachować parę w środku. To swoista mini pasteryzacja gleby. Jest to metoda 100% ekologiczna. Kolejna ważna rzecz to aksamitki i nagietki. Nie wyrzucajcie ich jesienią. Łodygi i kwiaty dokładnie rozdrobnijcie, a następnie przekopcie z glebą. Kwiaty te są bogate w fitoncydy, które skutecznie odstraszają nicienie i turkucie podjadki.
Zapach aksamitek w ziemi dezorientuje szkodniki. To naturalny roślinny odstraszacz. Im więcej takich resztek dodacie, tym zdrowsza i czystsza będzie wasza gleba. To jest świetny przykład ogrodnictwa w duchu zero waste. I na koniec najważniejszy jest system kompleksowy. Nie możemy polegać tylko na jednej metodzie. Pamiętajcie, szkodniki są sprytne i wyjątkowo żywotne. Najlepsza strategia to kombinacja. Jesienią robimy gruntowne porządki, głęboko przekopujemy ziemię i obowiązkowo wapnujemy. Wiosną siejemy gorczycę, używamy preparatów z metarhizium i rozkładamy pułapki. Tylko zmasowany atak na wszystkich frontach da rezultat. Stwórzcie system, w którym szkodnik po prostu nie będzie miał gdzie się ukryć i czym się żywić. To jest właśnie ta metoda dla leniwych, stworzyć system raz a dobrze, żeby potem przez całe lato nie biegać z opryskiwaczem. Tak to wygląda, moi drodzy. Ukryte zagrożenie jest realne, ale na szczęście w pełni możemy je zwalczyć. Najbardziej zaskakujące jest to, że większość tych metod nie wymaga od Was kupowania drogich środków chemicznych. Natura sama wyposażyła nas w narzędzia do walki. Mróz, drapieżne grzyby czy rośliny odstraszające szkodniki. Najważniejsze, żeby nie stracić czasu. Każdy dzień zwłoki teraz to są stracone kilogramy waszych plonów w przyszłości. Pamiętajcie, najlepsza walka to ta, którą wygracie, zanim się jeszcze zaczęła. Oczyście glebę teraz, póki wróg śpi i jest osłabiony. Wtedy na wiosnę będziecie cieszyć się wschodami, zamiast liczyć straty. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Jeśli ten materiał był dla Was przydatny, koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie dzwoneczek. A teraz pytanie do Was. Jaki najdziwniejszy albo najbardziej nietypowy sposób walki ze szkodnikami wypróbowaliście? Czy ludowa mądrość rzeczywiście działa, czy jednak tylko chemia? Napiszcie w komentarzach. Porozmawiajmy o tym. Do zobaczenia w następnym filmie i niech wasz ogród będzie wolny od problemów.